Dzień dobry kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkich w piątek o poranku. Moi drodzy, zaglądamy pierwszy dzień weekendu, jaki będzie, jak się będzie prezentował energetycznie i na co tego dnia zwrócić szczególną uwagę. Słuchajcie, po raz kolejny wylosowały mi się dwa ślimaczki, więc trzeba będzie dokonać wyboru pomiędzy ślimaczkiem pierwszym a ślimaczkiem drugim, który przyciąga bardziej Waszą uwagę. Tutaj będzie energia dnia dzisiejszego dla Was i rady, sugestie na dzień dzisiejszy. Także kto potrzebuje oczywiście chwilki czasu, zatrzymuje sobie to nagranie, a ja, żeby nie przedłużać, biorę pierwszego ślimaczka do tablicy i podglądamy grupę pierwszą, podglądamy energię dla Was na dzień dzisiejszy i rady, sugestie na ten piątek. Słuchajcie, piątek, piątek, weekend się zaczyna, tak? Także zobaczmy, czy dobrze się zacznie. Dobra, kochani, skupiamy się szybciutko i zaglądamy dla Was. Dla Was. Okej. No słuchajcie, różnice zdań. Różnice zdań, różnice poglądów, różnice w postrzeganiu świata. Jeśli chodzi o kontakty międzyludzkie, dzisiaj to ostrożnie. Ostrożnie, bo może dojść do niepotrzebnej sprzeczki, niepotrzebnej kłótni, niepotrzebnego konfliktu. Dzisiaj zwłaszcza z ludźmi, którzy mogą mieć od Was odmienne zdanie, albo na odwrót, którzy uznają, że Wy macie odmienne zdanie od tej osoby. Także tutaj uważajcie, uważajcie może nie tyle na słowa, tylko na ludzi roszczeniowych, na ludzi, którzy uważają, że ich racja jest racniejsza, tak? I też nie upierajcie się dzisiejszego dnia przy swojej racji tak zupełnie. Pamiętajcie, prawda bardzo często leży po środku, żeby uniknąć jakiegoś konfliktu. To przede wszystkim. Ale wiecie, jeśli nie takie drobne konflikty czy nieporozumienia z innymi ludźmi, to niektórych z Was mogą dzisiaj dopaść takie, wiecie co, wewnętrzne, egzystencjonalne dygotki, nie? Mogą to być takie konflikty wewnętrzne. Mogą. Oczywiście mogą to być też konflikty z innymi, które też wprawią Was w te dygotki. Albo może ktoś stanie przed koniecznością podjęcia jakiejś ważnej decyzji, tak? I co by to nie było, moi drodzy, może spowodować właśnie takie ogólne rozdrażnienie, no, a nawet wewnętrzne opory, moi drodzy. Ja tutaj wyczuwam, wiecie co, taki stan pomiędzy koniecznością milczenia a koniecznością mówienia, stan pomiędzy koniecznością działania a koniecznością zatrzymania się, prawda? Takie rozdarcie, wiecie, pomiędzy czymś a czymś, a być może nawet pomiędzy kimś a kimś, żeby nie było tak, że znajdziecie się, bo przypadkowo, zupełnie przypadkowo, bo raczej nie będziecie chcieli tam sami wchodzić, ale znajdziecie się w samym środku czyjegoś konfliktu, tak? Także na to uważajcie i słuchajcie, rada na ten dzisiejszy dzień to warto poszukać takiego złotego środka. A tym złotym środkiem w momentach takich właśnie konfliktowych, no to wiadomo, <laughs> wiadomo, to takt, dyplomacja i mediacja przede wszystkim, tak? Niech to będą wasze hasła bezpieczeństwa na dzisiaj, no. Słuchajcie, uważajcie jeszcze na takie sytuacje, w których ktoś postawi wam ultimatum, ale takie niefajne ultimatum. Wiecie, jeśli tam czegoś nie zrobisz, albo jeśli nie podejmiesz takiej decyzji, no to coś tam się stanie, prawda? Taki troszkę szantaż też emocjonalny. Uważajcie, pamiętajcie o tym, że każdy z nas ma swoją wolę, wolną wolę przede wszystkim i warto odmawiać w takiej sytuacji, prawda? Nie ma chyba nic gorszego właśnie niż działanie pod czyimś przymusem, pod czyjąś presją, tak? Także uważajcie na takie sytuacje, nie bójcie się odmawiać i też jeśli ktoś z Was, chociaż nie będę Was podejrzewać, ale jeśli będziecie mieli ochotę właśnie komuś postawić takie niefajne ultimatum, to lepiej się wstrzymać, nie? Lepiej się powstrzymać przed takimi sytuacjami. No, także dzisiaj, moi drodzy, troszkę przy tym piątku, niestety może być troszkę tak drażniąco, może być troszkę konfliktowo, może być troszkę nieprzyjemnie momentami, ale myślę, że jeśli postawicie na takie pokojowe rozwiązania, jeśli postawicie na szukanie kompromisów, wspólnych mianowników, to myślę, że dzień będzie w miarę przyjemny i oczywiście Wam tego życzę, żeby ten dzień był jak najbardziej przyjemny, ten piękny piątek. No słuchajcie, weekend. <laughs> Wreszcie będzie można odpocząć. Mam nadzieję, że większość z Was. Także trzymam za Was kciuki. Dobrze, jeszcze dla Was inspiracja na dzisiaj, tak? Ty to masz dobrze, masz przecież siebie. No właśnie, kochani, no właśnie, macie siebie i dzisiaj bez względu na to, co się będzie wydarzać, bez względu na to, jakie będą te konflikty, czy te wewnętrzne, czy te z ludźmi, czy po prostu takie konflikty wydarzeń, pamiętajcie, postawcie na siebie i zawsze niech w centrum tych, znaczy właściwie nie, pomiędzy tymi sprzecznymi sytuacjami i wydarzeniami, niech zawsze bądźcie wy sami i róbcie tak, żeby kierować wszystko na swoje dobro i pamiętać o sobie przede wszystkim. Pamiętać o sobie i umieć siebie przytulić, nawet jeżeli czasami trzeba będzie tutaj na tych kompromisach zrezygnować z własnego zdania czy z własnych jakichś przekonań. Znaczy nie tyle zrezygnować, kochani, tylko czasami po prostu trzeba odpuścić dla świętego spokoju. Czasami trzeba, ale to tak po cichutku. Dobrze, moi drodzy, życzę Wam pięknego piątku, mnóstwo pozytywnej energii na dzień dzisiejszy. Trzymajcie się.
Cieplutko, co ja robię? <laughs> Cieplutko i lecimy. Lecimy do drugiego ślimaczka, kochani. Przyznaję się, dobrze, lecimy. Słuchajcie, przyznaję się Wam, że parę dni nie nagrywałam, bo nie miałam takiej możliwości. Wyszłam z wprawy, wyszłam. Dobra. Przez ostatnie dni tutaj siadam codziennie rano, ale gdzieś tak nie mogę z powrotem się wdrożyć. Mam nadzieję, że wrócę do siebie, chociaż jeszcze wakacje długie, także różnie może być. Teraz mówię zwłaszcza do moich stałych widzów. Z moim czasem jest naprawdę teraz dosyć trudno, ale będę się starać, żeby Was tutaj nie zaniedbywać. Dobra, już nie gadam. Zaglądamy dla Was. <clears throat> Zaglądamy, co ten piątek przyniesie. O! Pierwsze, co mi przyszło na myśl, moi drodzy, to taka rada na dzień dzisiejszy: unikaj ludzi. Działaj sam, działaj solo, nikogo nie proś o pomoc, nikogo nie proś o zdanie, zrobisz to lepiej, zrobisz to dokładniej. Nie wiem, co tam macie dzisiaj do zrobienia, ale nie zawsze potrzebujesz ludzi. Dosłownie taka rada tutaj z tych energii. Także wiecie co? Może warto przyjrzeć się dzisiaj po prostu, zwłaszcza swoim takim wspólnikom w pracy zawodowej, tak? Współpracownikom, kolegom, koleżankom z pracy, ale też innym ludziom z rodziny, przyjaciół, kolegów, po prostu z życia prywatnego. Warto tak się przyjrzeć, czy przypadkiem, wiecie co, ktoś nie pracuje waszymi rękami. Czy ktoś przypadkiem nie próbuje was wykorzystywać czasami, tak nadmiernie, prawda? Zrzuca na was część swoich obowiązków, zrzuca na was część swoich problemów. I czy nie warto przypadkiem, albo dzisiaj po prostu, źle to brzmi, ale ja to powiem, unikać takich ludzi, żeby troszeczkę, tak wiecie, odpocząć, zregenerować się, albo czy nawet niektóre tutaj układy z niektórymi ludźmi nie warto zakończyć, moi drodzy, bo mam wrażenie, że te układy z niektórymi ludźmi, nie ze wszystkimi, pamiętajcie, są dla niektórych z Was takie dosyć kosztowne. Kosztowne pod względem, wiecie, energetycznym, nie? Ktoś po prostu wysysa z Was energię, za dużo musicie za tą osobę robić, za dużo, czy tam za te osoby, za dużo tych problemów rozwiązywać i spada to wszystko na Wasze głowy, na Wasze ręce, na Wasze emocje także, prawda? Także warto się tak zastanowić pod względem takim, wiecie, czasowym, finansowym, być może ktoś Was tutaj próbuje wykorzystywać, przyjrzeć się po prostu niektórym relacjom, niektórym Waszym kolegom, koleżankom, czy osobom, które są blisko Was. Po prostu się przyjrzeć, tak właśnie oddalić się troszkę i spojrzeć tak z obiektywnego punktu widzenia na niektóre relacje. Taką macie dzisiaj radę, kochani. No, żeby ktoś Was po prostu za mocno nie wykorzystuje, czy ktoś Was przypadkiem za mocno nie wykorzystuje. No, także na to uważajcie.
Także tu jest troszkę takie energie, które ostrzegają, wiecie, przed źle ulokowanymi uczuciami, przyjaźniami, finansami. Uważajcie też dzisiaj na inwestycje wszelkiego rodzaju, bo mogą wyjść na zero, tak? Uważajcie. Także słuchajcie, dzisiaj po prostu troszkę na boczek, tak? Ten przysłowiowy, raczej solo, przyjrzeć się, pozastanawiać, no unikać wchodzenia w jakieś takie albo głębsze spółki, albo głębsze relacje, albo głębsze przyjaźnie, tylko przyjrzeć się z boku po prostu niektórym waszym relacjom. Taką macie, kochani, radę na ten piątek. Także tutaj też taka matematyka, ta najprostsza, nie? Umiesz liczyć, licz na siebie, nie zawsze potrzebujesz pomocy i ta matematyka, to rozwiązanie zazwyczaj się sprawdza. Także życzę oczywiście Wam dobrych obserwacji i mam nadzieję, że jak <laughs> najmniej z Was osób ma takie sytuacje, ma takie niefajne znajomości czy przyjaźnie. Także trzymam kciuki przede wszystkim za Wasz obiektywizm i takie czujne oko. Trzymam, trzymam, trzymam jak najbardziej. Dobrze, jeszcze dla Was pozytywna inspiracja. Niemożliwe? To słowo istniejące wyłącznie w słowniku. Słuchajcie, biorąc pod uwagę tę energię, to mam wrażenie, że być może Wy, albo część z Was ma takie poczucie, że Wy potrzebujecie tych ludzi, tak? Że Wy sobie nie dacie rady bez tych ludzi, bez tego człowieka, o którym tutaj cały czas była mowa. A może jednak warto się właśnie dzisiaj oddalić i zauważyć, że dacie sobie radę świetnie, że jednak to jest możliwe. Także taka dla Was inspiracja na dzień dzisiejszy. Także jeszcze raz dobrych obserwacji, takich, wiecie, dobrych wniosków jak najwięcej. Miłego dnia Wam życzę, miłego piątku, początku tego weekendu. Trzymajcie się cieplutko, pozytywnej energii dla wszystkich. Widzimy się, słyszymy niebawem. Trzymajcie się cieplutko, miłego dnia.